Witam bardzo serdecznie w kolejnym meczu naszej reprezentacji do lat dwudziestu jeden. Dzisiaj zmierzymy się znowu u siebie, ale tym razem będą to Niemcy. Przed nami najprawdopodobniej trudniejszy rywal, ponieważ yy, no, Niemcy stoczyli bój z Hiszpanią w finale Mistrzostw Świata do lat dwudziestu jeden. Ostatecznie przegrali z Hiszpanami dwa do jednego, czyli drużyną, która nas pokonała pięć zero. Ale zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Czy Polska zagra jak wtedy z Hiszpanią, czy może jednak zagra tak jak grała z Francją, czyli postawi na atak i pressing. Ja jestem ciekaw, jak spisze się Bielik i Michalak w tym meczu, ponieważ to są... Ponieważ w poprzednim meczu Michalak ładnie kręcił, a Bielik ładnie bronił. No i dzisiaj ustawienie Polski to jest cztery cztery jeden jeden. Loska, Fila, Bielik, Bochniewicz, Gryszkiewicz, Michalak, Jagiełło, Żurkowski, Jóźwiak, Szymański oraz Buksa. Kapitanem dzisiaj będzie Bielik, ponieważ Kownacki jest na ławce rezerwowych. Nie spisał się Kownacki dobrze w meczu z Francją i raczej wiadomo, dlaczego w takim razie nie wystąpi dzisiaj od pierwszych minut. Ale jedno jest pewne, no nie będzie to znowu łatwy mecz dla nas. Musimy pokazać się z dobrej strony, tak jak to zrobiliśmy z Francją. Nie możemy się bać, musimy atakować. I jak wyjdzie, to wyjdzie. A zatem zaczynamy. Bielik do Fili. Na razie Polacy spokojnie tutaj zaczynają podania na swoim, swoim polu karnym, w polu po prostu Fila, Bielik do Bochniewicza. Bochniewicz w poprzednim meczu nie grał, za niego grał Wieteska, ale dzisiaj postanowiono go wpuścić. Zobaczymy, jak się Bochniewicz spisze.
No i na razie tutaj Polacy spokojnie rozgrywają w swoim polu piłkę. Gryszkiewicz. Do Żurkowskiego. Szymański. No Michalak wybiega. No, no, no tutaj mogło troszkę zagrozić te prostopadłe podanie, gdyby Michalak dobiegł. No ale ostatecznie jednak nie udało się. Ale już ciekawa, ciekawa szansa byłaby. O, a tu znowu leci szansa. Jóźwiak. Też w poprzednim meczu nie grał. Buksa, no nie, jeszcze nie, ale Żurkowski ma piłkę. Jagiełło, no nie był to strzał jakiś trudny do obrony, ale plus za starania. Dobrze przyjmuje Jagiełło. Bielik. Mocno do Fili. Jagiełło wybiegał, no i zauważył to właśnie o Buksa, Buksa na spalonym. Nie był to jakiś bardzo mocny, ale jednak, jednak był. No, dobrze Fila. Dobrze Szymański teraz. Oj, ale traci piłkę. Bielik stara się odzyskać i brawo Bielik! Właśnie takiego Bielika chcemy również dzisiaj oglądać. Dobrze Michalak teraz wybiegał. Michalak, Michalak, Michalak. No nie. Chciał zakręcić, ale nie wyszło. Będzie out dla Niemców. Dobrze próbował Jagiełło, ale patrzmy, Bochniewicz. No był tutaj spalony minimalny, faktycznie. No i proszę, znowu ładnie, długą do Michalaka. Daleka do Jóźwiaka. No i tak. Będzie rozpoczynał bramkarz.
Na razie nie widać takiej dominacji jak z Francją, ale dalej staramy się atakować i tracić piłkę jak z Francją. Ale Jagiełło przejął. Do Jóźwiaka. On do Buksy. Buksa. Buksa! No dobrze, to był dobry strzał, zagroził bramce Niemców. A tutaj jeszcze Szymański. Ładnie sobie wypuścił. Dośrodkowanie. I Żurkowski dobrze próbował. Brawo, brawo. Ale bramkarz niemiecki nie dał się zaskoczyć takim strzałem Żurkowskiego. A tu pięknie wpisali się obrońcy, a już niepiękne podanie. Szukają, szukają Polacy możliwości wyprowadzenia ataku, ale czasem tracą piłkę przez to. No teraz Szymański do Buksy. I wychodzi tam Jóźwiak, Jóźwiak, Jóźwiak! Jóźwiak zepsuł kompletnie sytuację, która była stuprocentowa tak naprawdę. Mógł zrobić co chciał. Mógł podejść jeszcze bliżej i wtedy spróbować strzelić. Ale proszę, Michalak przyjmuje. Dobrze ustawiony był Michalak. Jagiełło do Szymańskiego. On widzi Żurkowskiego. I będzie rzut rożny. Buksa, dobrze. Ale troszkę za słabo i znowu bramkarz niemiecki nie dał się zaskoczyć tą główką. No, teraz szansa dla Niemców, ale pięknie Bielik blokuje. O ile nie jest to ten sam Bielik z Francją, bo nie ma dużo tej pracy, to i tak widać, że dalej Bielik ma formę. Dobrze, długa do Michalaka. Do, no. Troszkę za długo tam czekał z piłką. Za długo tam kręcił. Ale tam raz był tak naciśnięty, że na chwilę stracił panowanie nad sobą, więc to też taka, takie małe usprawiedliwienie dla niego może to być. Dobrze teraz Fila przejął. Do Żurkowskiego. On do Jóźwiaka, który wybiega. Dobrze. Jóźwiak tym razem nie zepsuj. Żurkowski, no nie. Jeszcze takich strzałem nie pokonamy bramkarza Müllera.
Musimy podchodzić bliżej i wtedy może stworzymy sobie taką sytuację, żeby w końcu tą bramkę strzelić. Bo na razie wygląda to jak z Francją. Dominujemy, dominujemy, ale bramki nie oglądaliśmy. Ale tym razem nie było takich bardzo groźnych strzałów jak z Francją. Tym razem bramkarz Niemiec na spokojnie mógł łapać nasze piłki. Musimy jakoś lepiej podejść do tych strzałów. Bo ile no mamy to posiadanie piłki, mamy tą przewagę, to jednak, jednak tym razem brakuje tych strzałów jak z Francją. Ale obrona dalej wykonuje dobrą robotę, zatrzymując Niemców. O, lecz teraz niecelnie. I teraz jest szansa dla Niemców. Co? Rzut karny. Upomnienie tylko, ale koniec. Teraz wszystko w rękach Loski. No nie. I Niemcy prowadzą jeden do zera. Czy zasłużenie? Ciężko powiedzieć, ale jedno jest pewne. Na pewno my im to daliśmy. My daliśmy Niemcom prowadzenie. Teraz Polacy muszą naprawdę zaatakować. Ale nie no. Jóźwiak tak traci piłkę, no to... Ale Żurkowski przejął. No ale znowu traci teraz Michalak. Ale teraz przejmuje Żurkowski znowu. Dobrze do Jóźwiaka. Do Gryszkiewicza. Jagiełło. Niemcy zaparkowali autobus w polu karnym. Żurkowski, no nie wierzę, słupek! Niczym przypomina się nam teraz ta główka z Francją, gdzie trafia w słupek, a teraz strzela w słupek. Już drugi słupek w dwóch meczach Żurkowskiego. Niesamowity niefart ma Żurkowski. A już mógł być tutaj trochę takim naszym bohaterem. Dobrze nasza obrona, ale no znowu Bochniewicz teraz niecelnie. Jeszcze, jeszcze niecelniej gramy niż w pierwszej połowie.
Ale teraz może szansa. Żurkowski. Wybiega Michalak, dobrze. Do Buksy! No nie wierzę, jak to zmarnował Buksa teraz. No cóż, trzeba dalej walczyć, trzeba dalej walczyć. Jeszcze jest czas, czterdzieści, trzydzieści minut. No, popatrzmy, Szymański. Dobrze, Buksa! Buksa! Jest! Piękna bramka! Piękna bramka Buksy teraz. Od słupeczka wpada. I teraz wszystko znowu nabiera napędu. Znowu wracamy do gry. Czekaliśmy sześćdziesiąt minut, tym razem nie dziewięćdziesiąt pięć. Doczekaliśmy się ładnej bramki Buksy, ale jeszcze to nie koniec. Pewnie jeszcze będziemy chcieli dorzucić znowu coś od siebie, no bo jeden do jednego raczej się to skończyć nie może. Dobrze, Bielik, no naprawdę, gra Bielika miła dla oczu. Jagiełło. Do Fili. Pięknie do Michalaka. Jest szybszy Michalak. Ale do nikogo niestety dośrodkowanie to nie doszło. No, Bielik teraz próbował. Dobrze, Fila przejmuje do Żurkowskiego. Dobrze, długa do Jóźwiaka. No i będzie... Nie będzie rożnego. Uratował sytuację obrońca Niemiec w ostatniej chwili. Dobrze, Bosi, Bochniewicz teraz wślizgiem przejmuje piłkę. Jóźwiak. Buksa nie dojdzie. Bochniewicz nie dobiegł. Ale ładnie Tomasz Loska broni.
Mamy dwie zmiany w reprezentacji Polski, tym razem nie są to jakieś bardzo ofensywne. Wchodzi Dziczek i Wdowiak. Zobaczymy, czy to coś da. Miejmy nadzieję. Żurkowski ładnie yy, oddala zagrożenie. A teraz Fila dobrze. Dobrze, Szymański teraz. Nie, nie będzie. Ślizgiem ratuje niemiecki zawodnik, ale teraz przejmujemy Żurkowski. Dobrze, do Szymańskiego. Szymański, teraz. Może teraz. Nie, jeszcze nie, ale jest jeszcze szansa. Gol! Nie, nie wpadło, jednak nie. Ale już tutaj widziałem piłkę w bramce, Wdowiak niestety nie. Wydawało mi się, że to wpadło. Pod takim kątem to było, że myślałem, że jest piłka w bramce, jednak nie. Ale jeszcze jest szansa. Nie. Tracimy znowu bezmyślnie. Ale Żurkowski próbował. Dobrze Bielik teraz. Teraz. Do przodu. Michalak. Do Buksy. Znowu Michalak. Wybiega Żurkowski. Żurkowski gol! Gol, gol, gol! Doczekał się! Żurkowski się doczekał! Ma to bramkę, na którą zasłużył sobie. Słupek w poprzednim meczu z Francją, słupek i w tym meczu. Walczył tak dobrze, jak tylko mógł, aby pomóc naszej reprezentacji U dwadzieścia jeden. I zrobił to teraz! Zrobił to właśnie w tym momencie, strzelając ważną bramkę na dwa do jednego. Dziękujemy, Żurkowski.
Za Szymańskiego wchodzi Kownacki. Czyżbyśmy zmienili ustawienie na cztery cztery dwa? Tak, cztery cztery dwa, zmieniliśmy ustawienie. Jeszcze chcemy atakować. Chcą Polacy jeszcze dobić Niemców. No, no. Zobaczymy, czy się uda im taka sztuka. No, na razie przejmujemy piłkę. Kownacki będzie miał, nie będzie miał. Ale Żurkowski dostanie. Dobrze teraz, Wdowiak. Kownaś. No nie no, znowu Kownaś traci. Tak jak z Francją. Dobrze Żurkowski próbował. Będzie aut dla Niemców tylko. O, tutaj zmarnowana sytuacja Niemców. Tracimy piłkę znowu. Polacy coś oddali inicjatywę po tej drugiej bramce, ale już tak zaraz koniec meczu, no i takim strzałem to nawet Loska praktycznie ruszać się nie musiał, aby wybronić piłkę. No, tu może jeszcze jedna szansa będzie. Nie. Ale dobrze, no dwa jeden jest. To jest osiemdziesiąt minut, dominowaliśmy praktycznie. Oddaliśmy inicjatywę po strzelonej drugiej bramce. No i cóż, Niemcy pokonani. Wróciliśmy, jak strzeli nam jeden do zera. Comeback zrobiony, weszło dwa jeden. Żurkowski tutaj gratuluję meczu, najprawdopodobniej. No, mecz był dosyć dobry. Szczególnie, e, zaczęło się jak padła bramka po rzucie karnym dla Niemiec. Wtedy Polska jeszcze bardziej zaczęła atakować. I koniec, dwa jeden. Pokonujemy finalistów Mistrzostw Świata.
Kownacki dzisiaj wszedł i tylko zaczął tracić. Wdowiak był taką niezłą zmianą, trochę dawał od siebie napędu, a Dziczek no, nie miał kontaktu praktycznie, no bo jeszcze kreowaliśmy ofensywne sytuacje. Bielik dzisiaj znowu bezwzględny, ale Bochniewicz również zasługuje na pochwałę. Bardzo dobrze się spisywał. Fila również świetnie. Gryszkiewicz no, znowu taki niewidoczny, ale mamy problem z lewymi obrońcami nawet w naszej młodszej kadrze. Michalak i dzisiaj zanotował asystę. Brameczka Buksa, Żurkowski. No i Loska, mimo że nie obronił karnego, to jak już miał tą robotę, a też dużo jej nie miał, tak jak Grabara z Francją, to stabilnie i skutecznie. Także dziękuję za ten mecz i do zobaczenia w następnych meczach U dwadzieścia jeden.